Przede wszystkim chciałem zacząć od trochę innej sytuacji, zanim omówię mecz. Przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim osobom, z którymi miałem przyjemność i mam przyjemność pracować w Puszczy Niepołomice. Jest to dla mnie wielka rzecz. Jest to 13 sierpnia, to jest bardzo ważna data w moim życiu w wielu aspektach. I z tego miejsca za te 6 lat wspólne bardzo wszystkim dziękuję. Myślę, że nie powiedzieliśmy wszyscy ostatniego słowa, drużyna przede wszystkim i my jako sztab, i będziemy robić wszystko, żeby jeszcze tych fajnych, dobrych i radosnych chwil było sporo. No niestety dzisiaj nie udało nam się przeciwstawić albo osiągnąć korzystny wynik z kolejnym bardzo dobrym zespołem, z jakim mierzymy się na początku tych rozgrywek. Bo myślę, że po Koronie ŁKS jest też taką drużyną, która w tej lidze będzie dominować. Mieliśmy plan na ten mecz, więc zdawaliśmy sobie sprawę, że będziemy musieli solidnie popracować, żeby ograniczyć pewne aspekty gry przeciwnika, które no, się wyróżniają i którymi ŁKS dominuje w tej lidze. Myślę, że szczególnie 60 minut w naszym wykonaniu, w realizacji tego pomysłu no, było dobre. Mało tego, ja uważam, że do przerwy to my mieliśmy groźniejszą sytuację na strzelenie bramki. Nie udało się, troszeczkę też kosztowało nas to zdrowia, ta praca i tu chcę pochwalić zawodników za tą pracę, którą wykonali w defensywie. To nas kosztowało po prostu dużo sił i musiały pójść zmiany. Ja niestety nie jestem do końca zadowolony z tego, jak to wyglądało po zmianach i no wszyscy musimy sobie zdawać sprawę z tego, że w takim klubie jak nasz, takiej drużynie, no i przeciwko, szczególnie wychodząc przeciwko tak grającej drużynie jak ŁKS, trzeba dawać z siebie tyle się ma 100% i w każdym aspekcie gry. I dlatego tego mam wrażenie, tak na gorąco trochę nam brakło. Więc przegraliśmy mecz, przygotowujemy się do kolejnego. Wiemy, że ta liga stawia pewne wymagania i my jak najszybciej musimy tym wymaganiom sprostać.
I jedyne, co mnie oprócz wyniku martwi, to ilość kontuzji. No, dzisiaj niestety przydarzyła się ona Erykowi, do tego Tomalski, do tego Pięczek. Ale nic, będziemy sobie, myślę, radzić i czekać spokojnie, aż ci zawodnicy się wykurują. Gratuluję ŁKS-owi zwycięstwa. Dziękuję bardzo.